Camping sto dwadzieścia pięć na granicy, jak sama nazwa wskazuje, jest na granicy między Mielnem a Unieściem. Myślę, że rzeczywiście ma to rację bytu, dlatego że chyba bliżej tutaj do Unieścia, niżeli do samego centrum Mielna. Kemping znajduje się tuż przy jeziorze i to jest chyba jego największy atut, bo jeżeli uda Wam się zdobyć miejsce w pierwszym rzędzie, a tych miejsc trochę jest, to budząc się będziecie mieć świetny, świetny widok. Kemping nie jest duży, zaledwie na kilkanaście, dwadzieścia kamperów. Tuż przy wejściu po prawej stronie znajduje się recepcja. Jak widzicie na nagraniu, honorowane są tutaj karty Axi, e, też klub I D Axi. Troszeczkę jest tych, e, serwisów czy też programów lojalnościowych, w których możecie uzyskać rabat przed sezonem. Zaraz za tym jest niewielki plac zabaw. Myślę, że głównym atutem jest tutaj plaża i to jezioro, więc tam dzieciaki będą miały najwięcej atrakcji. Kawałek dalej toalety. Damskiej pozwolę sobie nie odwiedzać, dlatego wejdę do męskiej. Trzeba przyznać, że toalety są nowoczesne i rzeczywiście jest w nich czysto. Nie wieje tutaj gierkiem, więc myślę, że, że to powinno się wszystkim spodobać. Tu znajdują się prysznice i toalety. Standard jest naprawdę fajny. A wydaje mi się, że to, co najlepiej mówię o kempingu, to rzeczywiście jakość i czystość toalet. Zaraz za placem zabaw znajduje się zrzut kota. Zazwyczaj przy takim zrzucie jest też gdzieś punkt spuszczania szarej wody. Tego tutaj nie znalazłem. Wydaje mi się, że, że to jest to miejsce.
Jak widzicie, w pierwszej połowie maja jest tutaj jeszcze pusto. Głównie oczywiście dlatego, że mamy koronawirusa, ale może też dlatego, że zaraz po sąsiedzku, właściwie sto metrów od tego miejsca, znajduje się kemping rodzinny. Jak patrzyłem na statystyki Google'a i jego punktację, ten cieszy się lepszą oceną. No ale o gustach się nie rozmawia, więc myślę, że każdy ma swoich fanów. Na pewno to, co wszystkich interesuje, to ceny. Zatem idziemy zobaczyć cennik. Tutaj ta cena za prąd, myślę, że to tutaj niektórych zainteresuje, jest to, to cena za siedem kilowatów. My okazało się, że w pierwszej dobie już wykorzystaliśmy dwadzieścia cztery, więc na pewno czeka nas jakaś dopłata. Przy tym cenniku dwa złote za kilowat myślę, że to będzie jakaś kwota. No ale to są takie koszty, które, na których się nie zarabia i właściwie są refinansowane, czy też przekazywane dalej. No co zrobić? Tutaj to, co jest też ciekawe, to w Mielnie znajdują się domki na wodzie, które są już tutaj. Oczywiście kemping ma też furtkę, dzięki której możecie przedostać się na... Możecie się przedostać zaraz na, za jezioro, bez jakiegoś wchodzenia dookoła. Mamy standardowe gniazdka. To, co jest ciekawe, nie ma tutaj e, poszczególnych, e, nie ma tutaj poszczególnych bezpieczników. Czyli mamy trzy bezpieczniki dwudziestoamperowe. Nie wiem, jak to wygląda w sezonie, bo może się okazać, że w pewnym momencie będą strzelać, jeżeli tych użytkowników będzie więcej. Tam na środku znajduje się też taka zmywalnia.
I jeszcze jedno, bo zapomniałem jej pokazać. Znajduje się zaraz przy, przy toaletach. Myślę, że tutaj w sezonie jest na pewno otwarty jakiś bar, restauracja. No niestety z uwagi na to, że wszystkie restauracje są zamknięte, zamknięte jest i teraz. Jeszcze szybki rzut oka na plac zabaw. No i wspomniana ta jeszcze jedna zmywalnia. My spędziliśmy tutaj dwie noce. Zaraz będziemy kierować się dalej. Czy tutaj wrócimy? Myślę, że tak, chociaż też z chęcią byśmy sprawdzili, jak wygląda ten kemping rodzinny, aby mieć jakieś, jakieś porównania. To tyle.